Z Ewangelii według świętego Mateusza. Oto twoja matka i bracia twoi stoją na dworze. W dzisiejszej Ewangelii wyraźnie rozróżniamy dwa plany. Tych, którzy są wewnątrz, na spotkaniu z Jezusem, słuchają Słowa Bożego, i tych, którzy są na zewnątrz, poza wspólnotą, poza murami, daleko od Jezusa. Tych, którzy Słowa Bożego w domyśle nie słuchają. Stąd wielu wyciąga wniosek, że Matka Boża przyszła do Jezusa, ażeby Go odwieść od Jego misji. I dlatego On mówi, że braćmi Jego i matką Jego są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego. Tymczasem z tej Ewangelii absolutnie nie można wyciągnąć wniosku, że Jezus kogokolwiek z nas, czytających i słuchających Słowa Bożego, uważa za wyżej stojących od Jego matki. Nie można też wyciągnąć wniosku, że się swojej matki wyrzeka. Absolutnie. Raczej wskazuje na to, że pierwszą zasadą bliskości z Nim samym jest słuchanie Słowa Bożego. Ktoś powie, a co z matką Jezusa, która pozostała na dworze? Zdanie, które czytamy, brzmi w całości tak. Oto twoja matka i twoi bracia stoją na dworze i chcą mówić z tobą. Przyjmujemy tradycyjnie, że przyszli, ażeby Jezusa odwieść od misji. Tymczasem oni chcą z Nim mówić. Matka Jego przyszła, ażeby posłuchać Słowa, ażeby spotkać się ze Słowem. Chce mówić z Jezusem. Chce tego spotkania Słowa. Każda Ewangelia ma służyć temu, ażeby bardziej uwielbić Jezusa, bardziej uwielbić Jego Matkę i bardziej pokochać Boga. Każda Ewangelia ma człowieka podnieść na duchu. Żadne słowo Ewangelii nigdy nie ma służyć temu, ażeby kogokolwiek wykluczyć, uznać za gorszego czy potępić. Dziękuję Wam za to, żeśmy się spotkali, by to odkryć, i do zobaczenia jutro.